Hej, hej, witam się z Wami we czwartek, we czwartek, kochani. Dzisiaj z samego rana była taka brzydka pogoda, tak strasznie padało, już po prostu od trzeciej nad ranem tak waliło w szybę. Chociaż z drugiej strony powiem Wam, że bardzo lubię, jak pada deszcz, czy jak pada śnieg, jak to słychać, jak te krople deszczu uderzają o, o okno. Ym, nie wiem, no jedni lubią to, drudzy lubią tamto. Jedni lubią śnieg, drudzy nie lubią, tak? Ja lubię ogólnie deszcz, ale fajnie, wiecie, jak jest taki deszcz przyjemny, wiosenny na przykład. Jak już jest tak, taka zimnica i na przykład bardzo wieje, a tu w Anglii, no to są momenty, że tak wieje, bo jeszcze wiecie, jak się blisko morza mieszka, to po prostu te sztormy nadchodzą. No to strasznie. Powiem Wam, od kilku dni karetki tutaj jeżdżą non-stop, non-stop. Po kilka karetek dziennie, więc no coś się, coś się dzieje niedobrego, skoro te karetki na sygnale jeżdżą. No, co chciałam powiedzieć? No i dzisiaj Hanusia bidna musiała ze mną iść do szkoły, żebyśmy zaprowadziły Oskarka, bo Misiek w pracy, a tego Maksia nie ma, bo na tym wyjeździe. I wyobraźcie sobie, bidna Hania, przeziębiona, musiała jeszcze z gorączką, musiała po prostu ze mną iść zaprowadzić do szkoły. Mogłabym oczywiście poprosić sąsiadkę, czy nawet kogoś z nauczycieli, ale nie chcę, nie chcę. Ja jakoś tak powiem Wam, no ja jeszcze nie jestem na tyle ufna, żeby mm, sąsiadki, wiecie, o takie rzeczy prosić. Nie wiem, jeszcze, jeszcze za mało znam te osoby. I co chciałam powiedzieć, to zabrałam tą Hanię. Hania sobie usiadła w koszyku, w wózku Charlotte. Charlotte normalnie na siedzeniu, na gondoli, a Hania pod gondolą jest taki duży kosz, koszyk na zakupy. I kochani, Hania sobie tam usiadła, także nie musiała iść, a tak strasznie padało. Ja mówię, kurde, jaka jestem zła, że nie zrobiłam jeszcze tych prawa jazdy. Czekam teraz na egzaminy, także trzymajcie kciuki. E, więc usiadła w tym koszu, poszłyśmy, rach, ciach, ciach. Oskarek, jego choroba trwała jeden dzień. Jeden dzień, już się dobrze czuje, także mówi, mamusia, ja chcę iść do szkoły, do swojego ulubionego nauczyciela, który jest jego mentorem i naprawdę tak, Oskarek broni tego nauczyciela. Tam naskarżył na jakiegoś kolegę, że brzydko mówił na tego nauczyciela i Oskarek się bardzo żalił, że niegrzeczny ten chłopczyk, <laughs> że tak nie wolno mówić na nauczyciela. <laughs> No, także <laughs> mówię Wam, no, zabawne, zabawne sytuacje są.
I tak, dzisiaj, dzisiaj pomidorówkę robię i po prostu tam w tym, w tym sprzęcie, co ostatnio robiłam te udka z kurczaka, w tym bez oleju, w tej frytkownicy, mam mięso, mam jeszcze łopatkę i mam wołowinę, więc może bym zrobiła jakieś, nie wiem, steki czy cosik na tym, bo powiem Wam, że naprawdę dobre mięso wychodzi. Jest chrupiące, ale jest soczyste w środku. I, i co chciałam powiedzieć? No Maksiu jest taki zadowolony, taki zadowolony, uśmiechnięty. Teraz Wam może wkleję kilka zdjęć. Czekajcie. On już wraca niedługo, ale wiecie co? Nieraz matki się bardzo boją, jak tam te dzieci sobie poradzą, szczególnie jeżeli potrzebują, wiecie, jakiegoś wsparcia, jak mają spektrum autyzmu czy coś tak jak ja. No troszeczkę się obawiałam. Nie obawiałam się samego Maksia, czy sobie da radę, tylko po prostu chodziło mi bardziej o to jedzenie. Ale spokojnie, spokojnie dał radę, także wszyscy zadowoleni i zaraz Wam pokażę, co oni tam robią. Super. Dużo więcej bym zdjęć pokazała, ale niestety, wiecie, no to są schronione sprawy, więc nie chcę pokazywać ani dzieci, ani nauczycieli, ani szkoły, ani tamtych ośrodków, nazw i tak dalej. Nie chcę, że chcę, żeby to było wszystko anonimowe, ale takie zdjęcia, jak uchwyciłam tam Maksiunia, poprzycinałam te zdjęcia, żebyście tylko troszeczkę mieli wzgląd, jak tam jest. Te wspinaczki rewelka, rewelka, widziałam filmiki, jak super tamci wszyscy specjaliści, trenerzy trenują dzieciaki, zarąbista sprawa. Uczyli się sami rozpalać ognisko, ale nie zwykłymi takimi zapałkami, czy tam wiecie, na gaz czy coś, tylko po prostu tak, jak to było za czasów, no, w tych czasach prehistorycznych. Krzemionka o krzemionkę. Takie mieli, mieli tak jakby klucze i klucz o klucz, ale to nie był klucz, nie wiem co to było. Jakiś chyba to był metal czy kamień i ocierali, ocierali i tam, żeby się zapalił jakiś fragment, nie wiem czy to wata była, czy coś, nie wiem, muszę się zapytać Maxa, bo tam nie było widoczne na tym zdjęciu. Także uczyli się takiego Taki, taka szkoła przetrwania to była, wiecie? No taka świetna sprawa. I tak jak widzieliście na zdjęciach, na kajakach pływają, zanurzają się w wodzie, bo to są takie, wiecie, mają te uniformy takie mm, yy, termiczne, tak? Które trzymają ciepło. Yy, I co tam jeszcze? No na... Co tam jeszcze robili? No masę rzeczy, masę rzeczy. Na pewno Maksiu jeszcze mi tam opowie wiele rzeczy. Szałasy zarąbiste robili, takie domki, szałasy zarąbiste. Yy, no ekstra. Naprawdę, jeżeli Maksiu stwierdzi, że mu się naprawdę podobało, porozmawiam sobie z nim, to będę częściej go na takie wyprawy puszczała. No, na początku się obawiałam, ale teraz stwierdzam, że to był dobry pomysł i naprawdę był w dobrych rękach i na pewno całą ekipę moją będę puszczała. Ja od małego byłam przyzwyczajona do takich warunków, takich surowych warunków, czy pod namioty się jeździło właśnie gdzieś na te obozy harcerskie, czy z moją babcią, czy ogólnie gdzieś tam jeździłam na te obozy ze szkoły. Coś wspaniałego. Uczą dzieci takiej samodzielności, uczą dzieci obycia z innymi dziećmi, no życia, tak, relacji międzyludzkich, a tego niestety w naszych czasach coraz bardziej zaczyna brakować. Teraz ym, zauważyłam, że dążą naprawdę do tego, żeby zrobić tak, że będzie właśnie pod płaszczykiem te, tych chorób, tych zaraz, no będą wymyślać to nauczanie yy, w domu, tak, online. Wszystko będzie online. Tak naprawdę to po co ty będziesz wychodził do domu? My ci możemy przywieźć jedzenie, my ci damy dochód stały. Po co będziesz się spotykał na żywo z ludźmi? Lepiej na Skype'a albo gdzieś tam macie internety, te jakieś tam TikToki, nie TikToki. Da, dostarczymy ci super jakieś programy. Po co masz, wiesz, wiesz, po co masz się uczyć y, jakichś takich rzeczy? My ci tutaj narzucimy to, co chcemy i na protesty nie będziesz chodził, na nic nie będziesz chodził, nie będziesz się buntował. Yy, będziesz miał ten, jak to się nazywa, nocnik przed sobą, czyli co? Telewizor, którego ja nie mam. <laughs> I tyle. Po co będziesz chodził do lasu? Nie trzeba chodzić do lasu. Zapłacisz sobie za jedzenie online, my ci dostarczymy i wszystko online. No. <laughs> Seks online, wszystko będzie online. <laughs> Także mówię, ja cię kręcę, jak to wszystko zanika.
No nie no, straszne to jest. <laughs> Straszne. Na razie ludzie myślą, że to jest takie nawet całkiem niezłe, ale zobaczycie później. To wszystko ma też na celu wypierać niektóre zawody. Niektóre zawody, także za chwilę ludzie będą tracić pracę, bo będą niepotrzebni, bo zastąpią ich roboty. Roboty, także no. Jak wczoraj zobaczyłam w Tesco tam te wszystkie kasy, że to coraz bardziej jest rozbudowywane i płacenie kartą, to mnie to po prostu tak zmroziło, bym powiedziała. Zmroziło mnie. No i co tam się dzieje w tej Polsce? Też chocki klocki, te rakiety puścili. Ja tam mam swoją teorię, tak? Swoją, jestem foliarzem, tak? Kiedyś mnie ktoś nazwał foliarz, <laughs> teorie spiskowe, jeszcze jakieś tam płaskoziemcy, coś tam, coś tam. No ja mam oczywiście swoją teorię, nie taką jak y, telewizja sprzedaje. Ja mam troszkę inną teorię, ale może nie będę na ten temat mówić. Yy, no, mogę tak prywatnie z kimś sobie porozmawiać na ten temat. Także cieszę się, że mój syn był. Rewelacja, rewelacja. Ja dzisiaj chyba zrobię właśnie zupkę pomidorową i cosik jeszcze, bo ja to tak, wiecie co, mniej więcej raz na tydzień, raz czy dwa razy w tygodniu jem mięso, a tak to to y, jaką, jakąś zupę jem, taką na wywarze, y, jakieś warzywa na patelni sobie robię na przykład z ryżem, takie bez mięsa, y, czy soki jakieś warzywne pi- piję. Staram się robić raz na tydzień przez jeden dzień soki warzywne. Tylko na sokach jadę i na wodzie. Taki detoks. No, ale oczywiście moi domownicy, no to jedzą mięso. Oprócz oczywiście Maxa, Maxa, bo Max nie tknie mięsa, nie ma takiej opcji. Jedynie co, to w zupie zje mięso. A tak to nie ma opcji. Ale on się dobrze czuje. On jest zdrowy. On, je, on ma bardzo dobre wyniki badań krwi i tak dalej. Dostaje najpotrzebniejsze suplementy, w tym wi- witaminę B dwanaście też, która jest, mówią, że jest tylko dostępna w zwierzęcych tłuszczach, ale nie, jest jeden suplement, który ma tą witaminę B dwanaście posiada. Także tyle, kochani. Będę kończyć. Tak, chciałam chwilę do Was zagadać i po prostu idę się uczyć do pewnych y, moich tam rzeczy i potem sobie będę książkę czytała. No, a tak to nic dzisiaj już nie będę robić. Nie jest brzydka, nie jest ładna pogoda, więc y, nie jest taki sprzyjający moment, żeby nie wiadomo co robić. Odpocznę sobie, odpocznę sobie dzisiaj. Wczoraj sprzątałam, także już tak w miarę mam ogarnięte.
Jedynie co, no to obiad i dzie- z dziećmi pogadać, pośmiać się, pobawić. Jutro jest weekend, więc misiek wcześniej kończy najprawdopodobniej. To będziemy obgado- obgadywać tam Maksiunia i, i, i nasze sprawy takie, wiecie, yy, no życiowe, tak? My zawsze sobie, jak mamy czas, to bardzo dużo rozmawiamy. Nie wiem, jak Wy macie. My bardzo dużo rozmawiamy o życiu, o takich sprawach, yy, o przyszłości, ale teraz nie ma co za bardzo wybiegać w przyszłość. Yy, przestałam to robić. To nie jest dobre. Takie wybieganie w przyszłość za bardzo. Żyć, każdą chwilą się cieszyć, tak jak mówią tu i teraz. Oczywiście to nie jest tak, żeby całkowicie być takim lekkoduchem, że tylko z dnia na dzień żyć. Jakieś tam coś zachować, tak? Ale ogólnie za bardzo nie wybiegać w przyszłość, bo widzicie, ludzie sobie planują wiele rzeczy, a potem z tych planów guzik wychodzi. Ja też zauważyłam, że jak za bardzo planuję do przodu, to po prostu te plany później mi nie wychodzą. Mi nie wychodzą, bo zawsze coś się pokrzyżuje. No. I jeszcze powiem Wam tak o tym pozytywnym myśleniu. Naprawdę coraz więcej ludzi bardzo, bardzo się skupia na tym, na tym pozytywnym myśleniu. Ja rozumiem, trzeba być pogodnym i zawsze wierzyć, że coś się uda zrobić i tak dalej, ale też trzeba, żeby to było zgodne <laughs> z rzeczywistością, bo za bardzo się tak zapędzają ludzie i mam wrażenie, że to jest taka pułapka, to myślenie pozytywne, że to jest takie życie w niewoli. Musisz mieć te najwyższe wibracje, nie możesz być smutna, musisz się pilnować. To jest takie, powiem Wam, sami się ludzie w depresję w ten sposób wpędzają. Mnie się tak wydaje. Nie wiem, to jest takie moje spostrzeżenie, bo coraz więcej ludzi widzę, że idą za tym trendem myśl pozytywnie, myśl pozytywnie, myśl pozytywnie. Nie wolno ci myśleć absolutnie źle, nie można ci być smutnym, bo już ci te twoje wibracje spadną. To jest takie głupie, takie męczące, takie, takie dręczące tak naprawdę. Ważne, żeby mieć w miarę spokojny umysł, ale nie zadręczać się tym. Przychodzą różne w życiu sytuacje, na których nie mamy wpływu. Trzeba być w miarę pogodnym i, i tak dalej, ale nie zapędzać się za bardzo. Bądźmy też realistami.
Ludzie się po prostu sami potem rozczarowują, że jednak coś poszło nie tak, a jak to? Ja miałem cały czas myśleć pozytywnie, wyszło inaczej. Nie wiem, ja, ja, ja jednak nie idę za tą modą, powiem Wam. Ja w ogóle jestem inna osoba i wiecie, pewnie mm, wiele osób może mnie postrzegać za jakąś inną, że odbiegam od większości ludzi. No może tak. No ale wolę iść za, za swoją prawdą, za mieć swoją drogę w życiu wytyczoną. Nie, nie idę za trendem, nie idę za modą, nie idę za tym światem, idę po prostu za sobą. Za sobą i, no i przede wszystkim za Bogiem. No. Dobra, kochani, będę kończyć. Będę kończyć i może tam jeszcze coś dogram. Także gdyby coś, gdybym nie dograła nic, to się z Wami żegnam i życzę Wam udanego weekendu. No i widzimy się całkiem, całkiem niedługo. Mam nadzieję, że już ta książeczka mi przyjdzie i będę mogła Wam się pochwalić tą książką, która przyjdzie, bo ona jest otwierająca oczy. Pewnie nie każdemu się spodoba, bo jest to książka o duchowości, jest to książka religijna. Religijna, no. Dla wierzących mocno, o, w ten sposób. Ale bardzo otwierająca oczy. Tak jak Biblia mnie otworzyła oczy, do różnych ludzi różne treści trafiają, tak? Jedni się nawracają w taki sposób, nawet słuchając ym, jakiś tam, czy czytając Buddę, czy kogokolwiek i to przemieni. Mnie przemieniła akurat Biblia. Ja byłam zawsze osobą wierzącą, ale były momenty, że trochę tak zeszłam y, z tej drogi. I wtedy zauważyłam, że w moim życiu zaczęło się dużo gorzej dziać. Dużo takich krętych ścieżek, dużo takiego zamętu, chaosu miałam. No nie będę na ten temat rozmawiała, ale w moim życiu było dużo takich zwrotów, takich akcji i przełomowych takich w życiu zdarzeń. Nie miałam nigdy depresji, nie miałam nigdy jakiegoś takiego mocnego załamania nerwowego, ale miałam trudne momenty w życiu, nie powiem. Ale powiem Wam, że Biblia mi naprawdę otworzyła oczy. Żadna książka tego nie zrobiła. Żadna. No, dobra, nic, uciekam. Papa, trzymajcie się.
Nie wiecie, jaką miałam ochotę na pomidorówkę. Dosyć dużo rosołu zostało, więc mówię, zrobię. Dawno nie, nie jedliśmy właśnie pomidorowej. Jedni lubią z ryżem, ja bardzo lubię ryż, ale również lubię makaron, albo świderki, albo jakieś tam rurki, niekoniecznie z cienkim makaronem. Także och, zaraz będę wcinać, a powiem Wam, że bardzo dobra jest, bardzo dobry koncentrat jest ten z Tesco z tubeczki. Bardzo lubię ten koncentrat, naprawdę jest pyszna. I czosneczek jeszcze dodaję, świeży czosneczek. I ta pasta z Tesco pomidorowa, bardzo dobra, ten koncentrat, naprawdę. On był kiedyś w takim srebrnym opakowaniu, a teraz jest taki czerwony, ale naprawdę super, nawet lepszy niż ten polski koncentrat, bym powiedziała, czy włoski. Z tymi małymi rurkami będę jadła pomidoróweczkę.